Proszę oddać. Telefony są zabronione na lekcji. Ach, ta zasada jest lamerska. Mam nadzieję, że ekran się nie stłukł. O nie, jest kompletnie zniszczony. Bardzo przepraszam, musisz go sobie wymienić. Chyba będę wysyłać es em esy na moim zniszczonym telefonie. Jeśli chcecie, by wasz telefon też tak wyglądał, załóżcie na ekran pęknięte szkło. Fajne, co? Misja wykonana. Co? Jak ty to zrobiłaś? Praca nauczyciela nigdy nie kończy się wraz z dzwonkiem. To sprawdzanie testów mnie wykończyło. Spać mi się chce. Czerwone podkreślenia mogą oznaczać tylko jedno – słabizna. Wygląda na to, że pani Appleby wreszcie poszła na przerwę. Jeśli się pospieszę, zdążę jeszcze obejrzeć ostatnie dziesięć minut mojego serialu. Nauczycielka nie wie jednak, że Kate czai się za rogiem i tylko na to czeka. Teren czysty. To nasze klasówki. Gdzie moja? Serio nazwała mnie głupią? Przecież cały dzień się do tego uczyłam. Na szczęście mogę to jeszcze naprawić. Do tego pranka potrzebujecie pustego kubka i brązowego slajma. Ukształtujcie go tak, żeby wyglądał jak rozlana kawa. Fajne, co? Rozciągnijcie go, żeby przypomniał kleks. Jak to? Nie było mnie raptem dwie minuty. Sprawdzę, czy zamoczyło wszystkie sprawdziany. Zaraz, zaraz. To w ogóle kawa? Obrzydlistwo, popatrzcie tylko. Spryskiwacze są dobre na każdą okazję. Zwłaszcza przy kichaniu. Patrzcie i uczcie się. Kate, wiesz co to chusteczki? Ale się nabrała. Raz to za mało. Poważnie? Znowu Kate? Ten prank jest genialny, prawda? Możesz go też wykręcić swoim rodzicom. O, chyda! Sorki, drobne przeziębienie. Przecież nakichałaś mi do kawy. Zostajesz dzisiaj w domu, młoda damo. Piszę do twojej nauczycielki. Doskonale.
No to Kate ma dzisiaj wolne. Załatwione, nigdzie nie idziesz. Dzięki, mamo. Naprawdę potrzebuję tego dnia, żeby wydobrzeć. Spryskiwacz znowu się sprawdził. Są w życiu rzeczy, których wolelibyśmy nie robić. Jak prace domowe. Da się z tego wykręcić? Wierzcie lub nie, ale wykręcanie się od szkoły jest łatwiejsze niż wam się wydaje. Ej, to szminka? Kilka szybkich kresek wystarczy, by kompletnie zmienić swoje przeznaczenie. Nie zapomnij jej wetrzeć. Nie wyglądasz za dobrze. Czyżby coś cię zaczynało łapać? Zwykły przypadek alergii na szkołę. Szkoła to nuda. A gdyby tak zmienić to i owo? Pokażemy wam kilka genialnych sztuczek, dzięki którym błyśniecie w klasie. Usiądźcie sobie wygodnie i miłego oglądania. Chyba się zmieści. Spóźniona. Czemu to mi się przytrafia? No już właś. Właś mówię! A! Ło! Ale ma krzepę. Na pewno się wyrobię. Może nie myślę poza schematami? Już wiem, co zrobię. Rozłóżcie bluzę na fotelu i połóżcie na niej swoje rzeczy. Teraz owińcie je kapturem. Ściągnijcie sznurki i zawiążcie. Zróbcie pasek z rękawu. Zawiążcie dwa razy. I Kate ma nową torbę z kieszenią na telefon. Nieźle. Mama mnie ukatrupi. Dostałam pałę. Młoda damo, nasz dom to nie miejsce na taką hańbę. Jestem zawiedziona. O, już mnie brzuch boli. Siema, Jen. Co się stało? Tę pałę można poprawić, wiesz? Pokażę ci. Dodajemy kilka kresek i mamy piątkę. Jesteś genialna. Weź słodycze jako podziękowanie. Dzięki. Słodkie zwycięstwo. A co jeszcze jest słodkie? Trochę kreatywności i zmienicie wszystko. Czemu dwuja, skoro może być piątka? Znacznie lepiej.
Niezły sposób na dodatkowy pieniądz, Kate. Mówcie mi korektor. Skąd ona ma tę watę cukrową? Ej! Na czym to ja... Ale jesteś skąpa. No weź. To nie fair. Halo! Halo! Ha! No? Bateria siadła. Muszę naładować. No dalej. Właź tam. Szybko, Jen, myśl. O! Pożegnaj się z watą cukrową. Patrzcie, jak znika. W końcu. Ej, gdzie moja wata? To twoja sprawka, Jennifer. Ej, moje picie. O, skąd ona to wszystko wie? Ej, nie zgapiaj. A idź. Piątkę też zrobiła? No weź, pomogłabyś koleżance. Dobra, sama sobie poradzę. Hmm. Chcesz ściągać? To proszę bardzo. Straszne, co? Przyczepcie zabawkowego pająka do nici i zaklejcie taśmą. Jeszcze kawałek tutaj. Gotowe. Na pewno połknie przynętę. Jednak dostanę szóstkę z tej pracy. Już się czuję mądrzejsza. A, pająk! A! Może teraz zacznie się uczyć. O, ale to jest pyszne. Tylko strasznie się kruszą. Nikt nie patrzy, co nie? No i git. Umówmy się. Tam, gdzie Kate, tam zawsze jakieś ślady. Widzicie? Wszędzie te okruchy. Uważaj! Dlaczego ja to sprzątam? Ma to wszystko gdzieś. Zaraz dam jej nauczkę. Za mało ci chipsów? No to czekaj. Odetnijcie spód opakowania.
I podłóżcie serwetkę. Ostrożnie. Odłóżcie z powrotem na miejsce. Misja wykonana. Hm? Hm? Skończyły się. Ale szybko je zjadłam. O! Dobrze, że mam zapasy. A, a... O, o. Gdzie twój parasol, Kate? Zapowiadali słone opady. E, e. Jak to się stało? Nie ma za co.